Witamy w Wieruszowie.
Proszę?
Witamy w Wieruszowie.
Witamy, witamy.
Dobry.
Pan profesor.
Tak.
Tak, dla każdego, tak.
I redakcja Ilustrowanego Tygodnika Powiatowego Lokalnej Gazety Wieruszowskiej.
Heros.
Tak, słucham.
Chodź tu poznaj tutaj.
Dzień dobry, witam. Ile nam to zajmie, bo nie znamy tego odcinka, nie? Pan Artur.
Dobry, witamy w Wieruszowie.
Witam serdecznie.
A jeszcze są tam? No dobra, to tak tam podjadę.
Że to się tam przyciągnęło jakoś ten nadjezdnie, nie? Ale w ogóle trudno to ocenić.
Dobra, nie ma problemu, zobaczymy.
Miejscowego akurat przewodnika, który
Przecież to po piętnastej mi kazał być. Ja rozmawiałem z nim. Dobra, bo teraz jest...
Przenosek.
Nie,
tych, tych progów jest trochę tak, że już przestaliśmy to tak naprawdę liczyć.
Dobra, no Jestem teraz.
przygoda, naprawdę, to jest. To trzeba przeżyć.
No.
Dzień dobry.
No tutaj, tutaj też niedaleko będzie, znowu stawidła są, nie?
Dobra,
No, to już tam z kolejnymi sobie na pewno poradzimy.
Poradziliśmy sobie z takimi rzeczami.
Ile razy żeście się przeprawiali pieszo?
No, były takie, były takie odcinki, że przeprawialiśmy, że ciągnęliśmy kajaki, no, pieszo, tak. Ten odcinek zwłaszcza no, z, przez, przez tą ideę od źródeł, no to e, spowodowało, że ten pierwszy startowy odcinek no, przez kilkanaście, kilkadziesiąt metrów w niektórych miejscach przeciągaliśmy ten kajak po piasku i dopiero płynęliśmy kolejne pięćdziesiąt sto metrów i tak, i tak powtórka, no, do, do momentu, kiedy y, pierwszy, pierwszy pojawił się dopływ W Gorzowie Śląskim, no i tam już było troszeczkę szerzej. I od Gorzowa, o już z Praszki tylko z
Jest szansa, że ta impreza będzie miała jakiś cykliczny charakter?
No, y, słuchajcie, y, tutaj mamy mocne grono intelektualne i cały czas myślimy. Narodziła się taka koncepcja, y, troszeczkę ekologiczna taka, mamy takie krzesełko. Y, wieziemy je od samego początku, było gdzieś, było, było gdzieś tam znalezione.
Pływało sobie.
Y, I sadzamy na tym krześle po drodze e, napotkanych ludzi. No i byłoby chyba bardzo miło, gdyby pan burmistrz tutaj gdyby się mogli to uwiecznić.
To chodźcie tutaj, to akurat
Bo tak, pan profesor jeszcze tutaj coś może wymyśli w międzyczasie, bo tak co, codziennie mamy, codziennie mamy tutaj jakieś narady.
Żeby... Tak, tak, ale chodźcie panowie wszyscy razem.
Chodźcie, no rozumiem, razem z nimi może.
Tak.
Nie, ekipa, ekipa.
Tak, no jeszcze, jeszcze tak, tak, ja bym jeszcze, tak, jeszcze, jeszcze panie burmistrzu, jeszcze na sekundę.
My dokumentujemy całą wyprawę na naszym profilu facebookowym. Prosna od źródeł zapraszamy. Piszemy, że nas bardzo ciepło.
Ale to musi stanąć tutaj z nami.
To już, już, już.
A kolejny etap teraz Wieruszów?
No, my, my dzisiaj płyniemy dalej. No zobaczymy, jakbyście mieli jakieś pomysły na nocleg za Wieruszowem, pomiędzy Wieruszowem a Grabowem, jakieś y, miejsce, czy... czy
Ciekawe miejsce. Dzięki.
To ma miejsca w pobliżu rzeki, co można by było nie.
Kajaki dzisiaj potrzebują przede wszystkim prostego odcinka. Niech mi pan powie, jakie są koszty takiego przedsięwzięcia?
E, koszty takiego przedsięwzięcia?
Tak.
A tu w zasadzie firmy nam pomogły.
Tak, jakie? Można wymienić?
tak, tak.
Wszystko na profilu naszym.
Oczywiście. Pomogły nam zakłady mięsne Agrico, wyposażyły nas.
I on pod panikę.
No, spotkaliśmy.
Tutaj.
Wyposażyły nas w prowiant.
Taki
E, kwestie logistyczne zapewniała nam firma Antrzak.
Jaz taki, nie to most, tylko jaz.
Kajaki Prosna kropka p l wyposażyła nas w kajaki. Allianz, agencja pana Pawła Wzgardy ubezpieczyła całe, całe to wydarzenie.
Nie, nie, tu teraz, bo tu jest ten Agrekol.
No i patronat medialny, rzecz, Objęła redakcja gazety Ekspres Kaliski i portal w kaliszu kropka p l.
No nie wiem, gdzie tu jest tego.
Jak będzie następnym razem, to my się dopisujemy do tego.
Zapraszamy.
Będziemy cały czas myśleli, jak ten kapitał, który się tak narodził nagle, jak go
wykorzystać w przyszłości. Tak, tak.
Co zrobić? Mamy tutaj kilka pomysłów.
No i tutaj teraz tak, jeżeli nie będzie...
Myślę, że macie tu odpowiednią osobę i żeby to ożenić razem z Wieruszowem w jakiś sposób i, i może to się tak by udało załatwić.
Może tutaj zrobimy prośnie, nie? Kajakowy.
Ale to są koszty, ale jeżeli by udało się...
tak. Oj.
Halo! Halo! Ilu ich jest? Dwóch, czterech, pięciu?
Sześć. Sześć.
Hej! Hej! Idziemy zobaczyć na